Ech. Która jest godzina? 9:00. Idę do łazienki się ubrać. Do łazienki. Hej mama, cześć kochanie. Hej mama, hej tata. Ale niestety, gdy masz brata i chcesz iść sobie spokojnie do łazienki, wydarzy się to. Au! Życie nie jest takie spokojne, jak się wydaje. Moja kolej! Nie, bo moja. Dzisiaj jest sobota, dzisiaj ja idę pierwsza. Na pewno? No tak. Fuj, czym ty mnie smarujesz? To jest krem, głupku. No nie! Ty się malujesz pół godziny. A to już nie moja wina. Dobra, teraz suszarka. I jest okej. Jaka cieplutka. Okej, teraz się ubiorę. Ile jeszcze? Powieszę ręcznik i gotowe. Weź się ogarnij. Nareszcie. Co dzisiaj na śniadanie? Marchewki, już idę robić. Okej. Mamo. Tak, córciu? Dzisiaj jest niedziela. No tak. A to nie dzisiaj przyjeżdża Kornelia? A może i tak? Jej! Ale to nie jest tak, jak myśli, że przychodzi przyjaciółka i normalnie możecie sobie z nią rozmawiać o swoich sprawach. No hejka. Cześć. Co tam u ciebie? O dobrze, a co? Kornelia, a wiesz, że dzisiaj do mnie przyjeżdżasz? Dzisiaj? Dzisiaj jest sobota? Tak.
Jej, ale się cieszę, super. No, ale niestety oczywiście pewnie mój brat będzie. No niestety, tak, co z tym bracie. No, będzie tylko chodził i przeszkadzał i mamrotał. W ogóle. No niestety. Ale jakoś chyba sobie z tym poradzimy, nie? No tak. A o której dzisiaj przyjeżdżasz? A która jest godzina? Czekaj. 2 godziny tam była 10. To jest 12. To tak o 13 przyjadę. Okej, to pa pa. Pa! Och, ale się cieszę. Ile mam jeszcze na nią czekać? Proszę. Cześć. Cześć. O, jak ja cię dawno nie widziałam. No, ja ciebie też bardzo dawno nie widziałam. Siema. Cześć. Jak się nazywasz? Jestem Kornelia. Mój głupi braciszku. Proszę, idź stąd. No i zostałam sama. Auć! To jest moja przyjaciółka. Dziewczynę masz, więcej nie podrywaj. Nie żartuj sobie, bo powiem to mamie i zabierze ci komputer na tydzień. Ale ja powiem, że to nieprawda.
A ja powiem, że tak.
Słyszała. To co robimy? Idziemy do sklepu. Okej. A więc mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podoba. A więc dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, no i cześć!